Dinusiowa opowieść. Witaj, mój drogi przyjacielu. Jestem niezmiernie szczęśliwy, że chcesz dowiedzieć się więcej o życiu moich przodków. Siadaj wygodnie, a ja zabiorę cię w podróż w czasie. Przeniesiemy się do ery mezozoicznej, zwanej erą gadów. Było to, o ile mnie pamięć nie myli, jakieś 245 milionów lat temu i trwało 175 milionów lat. Mezozoik dzielił się na trzy okresy: Trias, Jurę i Kredę. Wtedy właśnie Ziemię opanowały dinozaury i inne gady. Zapytasz pewnie, skąd wzięły się takie wielkie zwierzęta? Już odpowiadam. Zatem ci straszni drapieżcy, gigantyczni roślinożercy i wreszcie lekkie i delikatne pterozaury, czyli gady latające, wykształcili się z małych gadów naczelnych zwanych archozaurami. Następny ekran. Trias był pierwszym i najkrótszym okresem ery mezozoicznej. Rozpoczął się 245 milionów lat temu. Nasza Ziemia wyglądała wtedy zupełnie inaczej. Klimat, jaki panował, był bardzo suchy i gorący, a Ziemia przypominała jedną wielką pustynię. Dinozaury żyły wówczas na jednym olbrzymim kontynencie, który przez miliony lat ulegał rozpadowi, co spowodowało, że dziś nasza Ziemia podzielona jest na 6 kontynentów. Ale, ale, cofnijmy się do czasów Triasu. Jak już mówiłem, Ziemia była bardzo suchą planetą, a bujna zieleń rozrastała się tylko w pobliżu rzek i bagien. W takich miejscach rozwijały się lasy paproci, skrzypów, drzew palmopodobnych i drzew szpilkowych. Nie było wówczas nawet trawy. W takich warunkach żyły pierwsze dinozaury roślinożerne, takie jak widoczny tutaj plateozaur, który odżywiał się innymi roślinami. Na niebie pojawiły się pierwsze pterozaury. W tamtych trudnych czasach dinozaury stanowiły małą cząstkę fauny gadów. Następny ekran. Jura rozpoczęła się przed 200 milionami lat. Klimat na Ziemi uległ dużej zmianie. Pod wpływem wędrówki kontynentów zaczęły kształtować się nowe rośliny, które bujnie zaczęły pokrywać Ziemię. Wykształciły się różne odmiany paproci, a także ogromne szpilkowe drzewa. W tym dogodnym okresie na Ziemi zadomowiły się gigantyczne dinozaury, największe, jakie kiedykolwiek istniały.
Należały do nich m.in. diplodoki, barozaury, brachiozaury, saltazaury. Wszystkie te ogromne gady należały do grupy zauropodów, czyli zwierząt o ogromnym ciele i małej głowie osadzonej na końcu długiej szyi. W okresie późnej Jury pojawiły się dinozaury pancerne, stegozaury, kentrozaury, a także dinozaury opancerzone zwane ankylozaurami, do których należały m.in. euoplocefale, pinakozaury, nodozaury. Na Ziemi zadomowił się także najmniejszy z dotychczas odkrytych dinozaurów – kompsognat. A w przestworza wzniosły się kolejne pterozaury, m.in. pteranodont i pterodaktyl. Następny ekran. W Jurze utworzyły się również ogromne obszary morskie, co skłoniło niektóre gady lądowe do przystosowania się do warunków panujących pod wodą. Zasiedliły więc morza, oceany i stały się groźnymi, drapieżnymi wodnymi zwierzętami. Choć nie były one spokrewnione z dinozaurami, były olbrzymie i budziły taką samą trwogę jak gady lądowe. Wodne głębiny przemierzał gigantyczny pliozaur, drapieżnik Liopleurodon, mniejszy, długoszyi plezjozaur Cryptoclidus, a także pospolity w późnej Jurze ichtiozaur Rhamphorhynchus. Pojawiły się także mozozaury, wielkie jaszczury morskie, które wyglądem przypominały olbrzymie węże. Następny ekran. Jura dobiegała końca. Nadchodził nowy okres w dziejach Ziemi. Kreda. Rozpoczęła się ona 140 milionów lat temu, a zakończyła się 65 milionów lat temu. Kontynenty wciąż wędrują. Obraz Ziemi upodabnia się do obecnego wyglądu. Zmianie ulega także klimat, staje się bardziej wilgotny. Oprócz ciepłych pór roku pojawiły się także zimne. Wszystko to sprzyja pojawianiu się nowych zwierząt i roślin. Rozwinęły się pierwsze rośliny kwiatowe, głównie magnolie. Pojawiły się także nowe dinozaury. Duży roślinożerny iguanodon, postrach budził drapieżny deinonych i alozaur. Z nieba zniknęły dawne długoogoniaste pterozaury, by królestwo mogły objąć osiągające do 12 metrów rozpiętości skrzydeł ornitocheirusy. Następny ekran. Pod koniec ery mezozoicznej na miejscach wilgotnych pojawiły się lasy szpilkowe, typowe dla obszarów suchych. Wyginęły w oceanach ichtiozaury i plezjozaury. Nowe dinozaury lądowe zdołały przystosować się do takich zmian. Pojawiły się stada roślinożernych dinozaurów rogatych, takich jak triceratopsy, torozaury i centrozaury. Trwogę wśród wszystkich zwierząt wzbudzał krwiożerczy tyranozaur. Wkrótce jednak miały nadejść znacznie ważniejsze przemiany.
Wtedy jednak jeszcze nic nie wskazywało na to, że zbliża się nieuchronny koniec panowania tych wspaniałych zwierząt na Ziemi. Następny ekran. Dziś możemy tylko przypuszczać, co stało się na Ziemi 65 milionów lat temu i co spowodowało nagłe wyginięcie dinozaurów. Świadczyć o tym może olbrzymi krater, który znajduje się w Arizonie. W Ziemię uderza ogromny meteoryt o średnicy 10 kilometrów. Siła wstrząsu i fala uderzeniowa są tak silne, że niszczą wszystko na swojej drodze. Rośnie temperatura i wkrótce to wszystko, co ocalało po pierwszej fali, staje w płomieniach. Ogromna ilość pyłu uchodzi w atmosferę, rozpościera się na niebie, zasłaniając słońce. A jak wiadomo, słońce daje energię do życia zwierzętom i roślinom, które w tej sytuacji zaczynają masowo wymierać. Z czasem, kiedy pył opadnie, niebo się przejaśni, ale to zwiastuje kolejną katastrofę. Efekt cieplarniany. Następny ekran. Mam nadzieję, że moja opowieść choć w niewielkiej części przybliżyła Ci historię moich przodków, dinozaurów. I myślę, że zgodzisz się ze mną nie dlatego, że jestem jednym z nich, że były to najwspanialsze i najbardziej fascynujące zwierzęta, jakie nosiła nasza Ziemia. Mam nadzieję, że era dinozaurów jeszcze nadejdzie. A kto wie, być może żyją gdzieś na jakiejś planecie, w innej galaktyce.